Okej, dzisiaj spotkaliśmy się tak naprawdę na takim e, szybkim e, webinarze, jak ja to nazywam piętnastominutówką, czyli poruszymy temat, który w zasadzie oczywiście można by pisać o nim książki, książki są pisane, e, można by poświęcać masę czasu na tutaj e, dywagację na ten temat, natomiast wydaje mi się, że, że można też to dosyć sprawnie i szybko opowiedzieć. E, A temat związany jest z architekturą informacji, ale w kontekście typografii, tak? Czyli konkretnie wszelkiego rodzaju tekstów, jakie pojawiają nam się w produktach cyfrowych. No ale dobra, zacznijmy w ogóle może od tego, czym tak naprawdę jest architektura informacji. Ponieważ architektura informacji nie jest pojęciem, które odnosi się tylko i wyłącznie do produktów cyfrowych. Architekturę informacji stosujemy także w świecie naszym tutaj realnym, czyli na takich produktach offline'owych. Także jest to pojęcie dużo bardziej szer- dużo bardziej szerokie, szersze po prostu. Architektura informacji w skrócie powiedzmy, jest to mm, sztuka czy, czy, czy nauka, tak? Tak naprawdę umiejętność gromadzenia, analizowania, przetwarzania, grupowania informacji oraz, co najważniejsze, prezentowania ich w taki sposób, aby były one czytelne, logiczne, czytelne mam na myśli tutaj właśnie w kontekście logiczności, logiczne, a co za tym idzie przyjazne dla odbiorcy. I celowo używam słowa odbiorca, a nie użytkownik, bo tak jak powiedziałam wcześniej, architektura informacji odnosi się do informacji wszelkiego rodzaju, które są nam serwowane. Także informacji, które na przykład spotykacie takich w, w, nie wiem, w sklepach typu IKEA, wszelkiego rodzaju informacje nawigacyjne, one też mają swoją architekturę. No i teraz, ale jak to się ma w produktach cyfrowych? No w produktach cyfrowych elementy ogólnie architektury informacyjnej to będą elementy związane na pewno z nawigacją, wszystko to, co się dzieje w, w nawigacji, ale też tak zwane elementy nawigacyjne, tak? Czyli to mogą być strzałki różnego rodzaju, które będą nas przekierowywać. To może być ogólnie ikonografia, która będzie użytkownikowi wskazywała pewne akcje, pewne ścieżki. To jest także typografia, o której dzisiaj sobie powiemy. Jest to kolorystyka. Kolorystyka też ma taką wartość architektoniczną. Już rozmawialiśmy o kolorach i o, o ich znaczeniu. I jak wiemy, Źle zaakcentowany kolor może zaburzyć ogólnie rzecz biorąc nam info-, architekturę informacji, tak? No, będą to też rodzaje sekcji, podsekcji, jakkolwiek tego nie nazwiemy, czyli tych przestrzeni, na które w jakiś tam sposób dzielimy, czy to strony, czy produkty cyfrowe, tak wizualnie, gdybyśmy mieli pomyśleć o tym, tak? Czyli te elementy architektury to są tak naprawdę elementy z zupełnie różnych światów i każdy z nich rządzi się swoimi prawami i de facto każdy z nich źle wykorzystany, źle zastosowany, będzie wpływał na użyteczność i na to, jak ostatecznie użytkownicy odbiorą nasz produkt cyfrowy. Bo źle zastosowana jakby architektura informacji w kontekście typografii sprawi to, że użytkownik może mieć problem z poruszaniem się po naszym produkcie, może mieć problem z odnalezieniem się, a co za tym idzie, może w, w daleko idących skutkach po prostu porzucić taki produkt, do niego nie wrócić. To samo tyczy się kolorystyki, to samo tyczy się nawigacji i tak dalej. No i teraz jak to jest z architekturą treści? No to w zasadzie teraz myślę, że najłatwiej będzie, kiedy Wam to zobrazuję. I to jest taki chyba najprostszy przykład. I proszę odpowiedzcie mi na czacie, czy faktycznie przeczytaliście te elementy, które są Wam wyświetlane w takiej kolejności, w jakiej one opisywały same siebie, że będą czytane. No dobra, widzę, że tak. No i dlaczego tak było? Dlatego, że mm, architektura treści jest to uporządkowanie i w zasadzie zaplanowanie tego, w jaki sposób my te treści serwujemy. I ja nie mówię teraz o tym, co tam będzie dokładnie napisane, ale o tym, w jaki sposób zaprojektowane są nagłówki, jakie są ich wielkości, jaka jest relacyjność pomiędzy nimi. I generalnie chodzi o to, że odpowiednie ułożenie tych elementów sprawia, że my tworzymy taki logiczny ciąg przyczynowo-skutkowy i prowadzimy tego użytkownika przez te treści w taki sposób, w jaki chcielibyśmy, aby były one czytane. Tak? Odpowiednie wykorzystanie też jakby tego układu treści jest przez nas odczytywane jako pewnego rodzaju mapa. No i teraz ja zawsze, jak tłumaczę moim studentom, dlaczego w ogóle architektura informacji tych treści jest taka ważna, dlaczego te nagłówki są takie ważne, to odwołuję się do, wydaje mi się, najlepszego przykładu z takiego naszego świata realnego, czyli do książek po prostu. Jeżeli mielibyśmy pomyśleć o produkcie cyfrowym jako książce i o tym, że każdy widok, każdy widok w, na stronie, czyli każda podstrona, każdy widok w aplikacji jest pewnego rodzaju książką i teraz mielibyśmy pomyśleć, jak powinniśmy ułożyć te informacje, tak? No to wiemy, że każda książka ma tytuł i tytuł jest zawsze jeden. I to się odnosi do naszego nagłówka pierwszego stopnia, e, która główna zasada mówi o tym, że nagłówek pierwszego stopnia H jeden może być tylko i wyłącznie jedna. Zawsze. Na każdej podstronie mamy jedną H jeden i ona powinna znajdować się w górnej części strony. Ze względów wizualnych, od strony kodu zarówno. Dlaczego? Dlatego, że ona przedstawia nam to, co będzie działo się dalej. Ona jest właśnie pewnego rodzaju tytułem tego, co użytkownik zobaczy niżej, co przeczyta niżej. Później wszelkiego rodzaju H dwa i H trzy moglibyśmy traktować tak jak nazwy rozdziałów czy podrozdziałów, tak? Tutaj macie zaprezentowane zdjęcie z, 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 no, no, z książki, jak wiadomo, Kwanty dla każdego. I jak patrzycie na ten spis treści, taki tradycyjny spis treści w książce, to od razu wiecie, e, gdzie są rozdziały, gdzie są podrozdziały, zanim w ogóle wczytacie się w tą treść, jesteście w stanie bardzo łatwo zmapować e, te obszary i jakby rozpoznać je, ponieważ jakby robiliście to już wielokrotnie, zakładam, że czytamy książki, ale robiliście to już wielokrotnie i tak samo jest z produktami cyfrowymi, tak? Produkty cyfrowe w podobny sposób działają, to znaczy wykorzystanie właśnie tych nagłówków, czyli mamy H dwa, które opisują nam rozdziały, mamy H trzy, które odpisu-, opisują nam podrozdziały do konkretnego rozdziału. I my jako użytkownicy, zanim zaczniemy w ogóle czytać stronę, my ją skanujemy. I to jest prawda, jakby my skanujemy i bardzo szybko mapujemy tą stronę. I tak naprawdę zanim zaczynamy się wczytywać w te teksty, nasz mózg już rozpoznaje sekcje, które są na stronie, tak? My już wiemy, że ten fragment strony czy aplikacji jest oddzielony od tego fragmentu, po prostu. I to rozumiemy. I teraz To są rzeczy, które w jakiś, w pewien sposób zostały nam przetransformowane z tego świata takiego właśnie tutaj realnego, tak, do świata cyfrowego, ale w świecie cyfrowym też te schematy są powielane. No i teraz o co chodzi generalnie z tą relacyjnością nagłówków, bo jak patrzę na różne projekty, jak czasami robię audyty, to odnoszę wrażenie, że to jest taka, taka rzecz, która sprawia największe, największy problem projektantom, ale słuchajcie, nawet nie tyle projektantom, bo ostatnio miałam taką sytuację, że sprawdzałam stronę i się okazało, że nawet programista użył na stronie wszędzie H jeden. Po prostu absolutnie każda, każda sekcja była zakodowana H jeden, pomimo tego, że w projekcie miał bardzo jasno zaznaczone, gdzie są H jeden, a gdzie są H dwa, H trzy, et cetera, tak? Także to, to było też dla mnie zaskoczenie, że jakby programista do końca tej relacyjności nie rozumiał. Czyli mamy H jeden. H jeden, tak jak powiedziałam, to jest tytuł naszej książki, tytuł każdego widoku i ona tam jest. W aplikacjach mobilnych H jeden też powinna występować. Bez względu to, to jaka, jaka będzie jej wielkość, już jest, powinno być dostosowane do aplikacji, ale użytkownik jak najbardziej powinien mieć opisaną stronę, na której jest. I jakby aspektem poza takim jakby architektonicznym jest aspekt chociażby związany z accessibility, czy o, chociażby element związany z, z heurystykami Nielsena, tak? Czyli user musi wiedzieć, gdzie jest, po prostu musi wiedzieć. No i teraz mamy tą H dwa, która, która będzie e, opisywała jakąś sekcję i później właśnie te H trzy. I tak jak powiedziałam, tu jest ważne, żeby była ta relacja pomiędzy, e, tak zwana relacja parent-child. H jeden jest e, jedna, zawsze. Jest jak tytuł książki. Absolutnie na stronie, e, na każdym widoku, to jest ważne, na każdym widoku nie może być więcej niż jedna H jeden. Jak mamy, wiecie, dwie podstrony, to oczywiście na każdej z tych podstron będzie H jeden odpowiednia do tej podstrony. H dwa możemy mieć tyle, ile dusza zapragnie. Oczywiście one powinny być w sposób rozsądny, czyli te treści powinny być uporządkowane w sposób jakby rozsądny. Ja zawsze zalecam, i to jest taka rzecz, którą też dosyć często mówię, że jeżeli czasem klienci przychodzą i mówią, że no, chcieliby jakiegoś tam landing page'a i nagle się okazuje, jak, jak zaczynają mówić, co oni by tam chcieli, że, że ta strona jakby będzie delikatnie mówiąc długa, tak, będzie bardzo długa. I z mojego doświadczenia wiem, że po prostu użytkownik absolutnie nie przejdzie nawet trzydzieści procent tej strony, on się po prostu nie zaangażuje i nie ma takiej siły, żeby to zrobił. I w tym momencie dużo lepszym rozwiązaniem jest na przykład podzielenie jej.
Bo gdybyśmy mieli tam właśnie wykorzystywać te H dwa, czyli gdybyśmy mieli mieć tam te rozdziały, to by się okazało, że właśnie czytamy jakąś, nie wiem, Władcę Pierścieni, Grę o Tron czy inną po prostu sagę dosyć długo, tak? No i jakby my jako stworzenia korzystające z produktów cyfrowych jesteśmy dosyć leniwi, więc chcemy wszystko mieć podane na tacy. Niemniej jednak tych H dwa może być sporo. H trzy muszą być zawsze połączone z H dwa. To znaczy, tu macie przykład. Mamy, załóżmy stronę główną. Jednym z obszarów strony głównej e, będzie obszar, który będzie nazywał się Case Studies. Tak? Na różnych stronach czasami jest jakieś tam case study, które robiliśmy, albo nasza oferta. No i teraz będą pokazywać kilka tych case studies i każdy z tych case studies może być opisany H trzy. E, natomiast jeżeli na przykład taka strona miałaby sekcję case study i case study by było z, o, oznaczone H dwa, ale miałaby też sekcję później, nie wiem, oferta, to sekcja oferta nie może być H trzy, tak? Ponieważ to jest już jakby zupełnie inna sekcja, a w tym ciągu takim logicznym, jeżeli spojrzymy na kod, ona byłaby podczepiona w tym momencie pod to H dwa, jakim jest case study. I to jest też jakby ta zachowanie tego, żeby te elementy zawsze były relacyjnie odpowiednie, jest też istotne właśnie ze względu na accessibility. Osoby, które korzystają z czytnika ekranów, im jest czytany, czytana strona, ta struktura nagłówków w taki sposób jak spis treści w książce. Dokładnie. Także jeżeli my wykorzystamy nagłówki w zły sposób, no to jakby im te informacje zostaną dostarczone w, jakby, no w sposób nieodpowiedni, tak? Bo czytnik nie będzie się zastanawiał, um, czy my zrobiliśmy błąd, tylko po prostu jeżeli gdzieś tam powiedzmy będzie H cztery nad H dwa, to ta H cztery zostanie przeczytana później po prostu. I to też jest istotne, tak? Żeby nie było takich sytuacji, które czasami zdarzają się, że, że mamy H jeden, H dwa, później nagle H cztery, później H trzy, później znowu H dwa. Um, to są rzeczy, które powiązane są przede wszystkim z tym, że bardzo często nagłówki wykorzystywane są um, w sposób wizualny. To znaczy um, projektanci, układając te treści, dopasowują wielkość tego nagłówka do tego, jak on im wizualnie pasuje, a nie do jego logicznego znaczenia. I to jest mega błąd, bo w tym momencie te treści zostaną zupełnie inaczej zinterpretowane, tak? Czyli możecie sobie wyobrazić, że tworzycie um, że macie pewnego rodzaju w głowie scenariusz do tego, jak użytkownik powinien poruszyć się po tej stronie, jak powinien przeczytać te teksty i teraz nagle ktoś wizualnie dobierze zupełnie em, nie taki nagłówek, jak jego logika powinna wskazywać, bo, bo jemu tak pasowało, bo było tak ładnie. I nagle się okaże, że treść, która na przykład miała być H dwa, została potraktowana H trzy, czy tam H cztery nawet, e, w tym takim szybkim mapowaniu zostanie przez, przez nas potraktowana jako tekst mniej ważny, e, no bo generalnie była mniejsza, wizualnie po prostu była mniejsza, tak? E, I ja wiem, że to jest wyzwanie, bo ja przyznam szczerze, że mnie też nieraz korciło, żeby, a dobra, może to tym razem, tym razem mogę tutaj wsadzić H trzy zamiast H dwa, bo się i tak nikt nie połapie, nie? No ale później jest takie, kurde, no nie, jakby muszę mieć tą spójność, bo to w zasadzie jest bez sensu, to zostanie zakodowane, w kodzie to będzie wyglądać bez sensu, jak ktoś to będzie musiał czytać, to będzie po prostu bez sensu i tak dalej. Ja wiem, że to jest wyzwanie, to jest naprawdę wyzwanie, żeby zachować tą architekturę, zachować tą logikę i jednocześnie mm, projektować w sposób taki, który według nas jest wizualnie też atrakcyjny, tak? Niemniej jednak należy się totalnie wystrzegać właśnie takiego podejścia. A to jest jeden z najczęstszych błędów, traktowanie nagłówków jako rzeczy takich ozdobnych, a nie rzeczy, które faktycznie wpływają na to, w jaki sposób my postrzegamy te informacje, ich ważność, ich strukturę. No i teraz, jak można te nagłówki e, opisywać? Tu jest pokazana jakaś taki przykładowa rozpiska e, dla tego systemu takiego typograficznego, dla produktu. E, no i co jest istotne? Ja zawsze mówię, że, że jeżeli chodzi o rozpisywanie nagłówków, o rozpisywanie wielkości typografii, bo to też jest częste pytanie, jak to robić, to moje, moja taka dobra rada jest taka, żeby przede wszystkim wiemy, że pracujemy na jakichś tam jednostkach, tak? Czyli tworzymy projekty w oparciu o pewną jednostkę. Więc przede wszystkim, żeby rozmiary typografii były wielokrotnością tej jednostki, tudzież jej podzielnością, ale jakby, żeby ta jednostka była wykorzystywana, żeby to nie były takie oderwane e, po prostu e, rozmiary typografii. To raz. Dwa, żeby faktycznie różnica pomiędzy mm, na przykład nagłówkami była e, zauważalna, tak? E, czyli tak jak tu widzicie, mamy przeskok najpierw o osiem pikseli, czyli to jest tak naprawdę pół rema, później o zero przecinek dwadzieścia pięć rema, znowu zero przecinek dwadzieścia pięć rema. Najmniejsza różnica jest w stylach akapitowych, czyli w tym body jeden, body dwa, gdzie często, gęsto ja tej body dwójki nawet nie wykorzystuję, a jeśli to jako nagłówki powiedzmy tabeli, czyli coś delikatnie mniejszego niż zawartość samej tabeli. No i mamy oczywiście jeszcze takie, taki rodzaj typogra- jakby stylu typograficznego, którego, który aktualnie ja akurat nazywam helper tekstem, czyli to są wszelkiego rodzaju takie dopiski, które pojawiają się, czasami to są wyjaśnienia jakichś indeksów górnych, dolnych, rzeczy, które muszą się pojawić chociażby ze względów prawnych na, w naszym produkcie, natomiast wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że absolutnie żaden użytkownik nie będzie tego czytał, więc jakby no, to jest taka granica czytelności albo nieczytelności już dla, dla wielu osób, te dziesięć pikseli. Natomiast nigdy w życiu nie zalecałabym tworzenia rzeczy mniejszych, tak? Ponieważ to już na pewno będzie, będzie nieczytelne. Także w momencie, kiedy sobie definiujemy, pamiętajmy o tym, żeby faktycznie była różnica pomiędzy tymi nagłówkami, żeby, żeby one, dzięki temu też będziemy w stanie w sposób taki wizualny dużo bardziej zaznaczyć tą architekturę, odznaczyć to, co jest tym tytułem, co jest podtytułem, w sensie tym rozdziałem, podrozdziałem i tak dalej, tak? I to będzie jasne. E, Możemy także, to z takich ciekawostek, a w zasadzie wskazówek praktycznych, bo wielu projektantów bardzo często jara się tym, że, że okej, mam jakiś nowy, nową typografię i absolutnie chcę ją wykorzystać w, w kolejnym projekcie, tak? I ja to też rozumiem. Natomiast z punktu widzenia użytkownika e, stosowanie typografii bezszeryfowej, czyli tak jak to widzicie na, na obrazku, takiej jak najprostszej wydaje się, najbardziej banalnej, jest elementem, który absolutnie powinien być zastosowany do wszelkiego rodzaju e, styli akapitowych, tak? Czyli tam, gdzie mamy więcej tekstu, który użytkownik musi przyswoić, bierzemy bez szeryfa. Ja wiem, że on się wydaje nudny, natomiast dla użytkownika, który musi czytać te teksty, To jest jedyne słuszne rozwiązanie, aby on w ogóle nie porzucił tego procesu czytania po dwóch zdaniach, bo tekst będzie po prostu nieprzystępny, nawet nie niedostępny, nieprzystępny, tak? Ta forma zaprezentowania będzie mało, mało przyjazna. Dlatego wszelkiego rodzaju, jak to mówię, szeryfy, czy w ogóle jakieś takie fonty, które znajdziecie totalnie um, designerskie, um, można stosować w nagłówkach. Najlepiej w, w tych nagłówkach, w, najlepiej w H jeden oczywiście, jeżeli to jest coś super designerskiego, bo, bo to też nie będzie męczące dla użytkownika, dla, dlatego żeby odbierał te teksty. Natomiast jeżeli nie jest to coś wybitnie designerskiego, ale jest to po prostu pismo szeryfowe, to absolutnie wszystkie nagłówki tym szeryfem możemy obsłużyć, ale faktycznie nagłówki, dlatego że pamiętajmy, że nagłówki zazwyczaj są równoważnikami zdań, rzadko zdarza się, żeby to były faktycznie pełne zdania, w związku z czym jakby ta forma prezentowania ich będzie też dużo bardziej taka przyjemna, przyjazna i lekka w odbiorze, a z jednej strony, a z drugiej strony jest to faktycznie urozmaicenie dla projektu, kiedy mamy takie zderzenie szeryfa z bezszeryfem i, i, i wtedy coś się dzieje. No dobra, to chyba tyle. Ja chciałam zapytać, czy macie jakieś pytania? Chciałam zapytać, czy macie pytania, tak. Nie musicie się wstydzić. Może jest coś, nie wiem, jakieś case, z którymi się mierzycie, dotyczące właśnie typografii. No dobra, jak nie ma pytań, to dziękuję Wam za to, że spędziliśmy te niecałe pół godzinki razem. Miało być piętnaście minut, jak zwykle nie wyszło. I co? Widzimy się pewnie jeszcze raz przed wakacjami, bo pogoda jest taka, że już w zasadzie nikomu się nie chce siedzieć. Nie chce się siedzieć w, przed komputerem i warto iść na słońce i witaminy D trochę złapać. Także złapiemy się pewnie jeszcze w czerwcu. A dzisiaj życzę Wam słonecznego popołudnia, tak jak jest w Poznaniu, i do zobaczenia następnym razem. Także pa.